Jest taka cisza, która nie przynosi spokoju, nie jest kojąca, nie uspokaja, jest pusta. To rodzaj ciszy, który sprawia, że czujesz się, jakbyś stał w pokoju pełnym ludzi, ale nikt cię nie widzi. Tak właśnie wyglądało dorastanie w moim domu. Mam na imię Damian, jestem środkowym dzieckiem, co równie dobrze mogłoby być synonimem słowa opcjonalny. Miałem starszą siostrę, Anię, złotą dziewczynkę, która nie mogła zrobić nic złego, i młodszego brata, Maćka, któremu wszystko uchodziło na sucho, bo był tylko dzieckiem. Ja byłem tym, który sam musiał do wszystkiego dochodzić. Nikt nie zauważył, kiedy przestałem prosić o pomoc. Kiedy byłem mały, myślałem, że jeśli będę miał same szóstki, to zwrócą na mnie uwagę. Jeśli będę utrzymywał pokój w nieskazitelnej czystości albo pomagał bez proszenia, ktoś może powie dziękuję albo jesteśmy z ciebie dumni, ale to się nigdy nie zdarzyło. Ania dostała kwiaty, kiedy dostała się do drużyny siatkówki. Maciek dostał nowego Xboxa po tym, jak poprawił swoje oceny, które były zaledwie przeciętne. Ja dostałem ciszę, zawsze ciszę. Urodziny przychodziły i odchodziły. Czasami dostawałem kartkę. Jednego roku nie dostałem. Powiedzieli, że zapomnieli, bo mieli dużo na głowie. To był rok, w którym skończyłem 16 lat. To nie zawsze było głośne zaniedbanie. Żadnych krzyków, żadnej przemocy, tylko ciągła, dusząca obojętność. Wracałem ze szkoły i sam gotowałem sobie posiłki, sam prałem swoje ubrania, wszędzie jeździłem autobusem. W pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że mógłbym zniknąć, a oni przez kilka dni by tego nie zauważyli. To odkrycie mnie nie zasmuciło, zaciekawiło mnie. Postanowiłem to sprawdzić. Kiedy skończyłem 18 lat, nie zorganizowałem imprezy, nie poprosiłem o tort, nawet o tym nie wspomniałem. Po prostu czekałem. Nic. Nikt nie powiedział ani słowa, ani przy śniadaniu, ani przy obiedzie, ani jednego SMS-a z życzeniami. Tego wieczoru spakowałem torbę i wyszedłem. Oszczędziłem trochę pieniędzy, pracując w księgarni. Niewiele, ale wystarczająco, by opłacić kilka tygodni czynszu. Znalazłem współlokatora przez wspólnego znajomego i skorzystałem z pierwszej okazji, żeby się wynieść. Nie trzasnąłem drzwiami, nie zostawiłem listu. Po prostu wyszedłem. Nikt nie zadzwonił tej nocy. Nikt też nie zadzwonił następnego dnia. Właściwie nie dzwonili w ogóle przez tygodnie. Na początku ciągle sprawdzałem telefon. Zastanawiałem się, czy może czekają na odpowiedni moment, albo czy myślą, że nocuję u kolegi. Ale dni zamieniły się w tygodnie, a cisza się nie zmieniała. Oni naprawdę nie zauważyli. Mimo to nie czułem się tym zraniony. Czułem się wolny, bo skoro mogłem tak łatwo zniknąć z ich życia, to znaczy, że nigdy tak naprawdę nie byłem jego częścią. Podjąłem więc decyzję. Skoro oni nie zamierzają się ze mną kontaktować, ja nie wrócę. Pierwsze kilka tygodni na własną rękę nie było wspaniałe, ale były moje. Wprowadziłem się do faceta o imieniu Robert, znajomego znajomego, który miał wolny pokój w mieszkaniu na obrzeżach miasta. Mieszkanie nie było nadzwyczajne, podłogi skrzypiały, sufit miał plamy po wodzie, a kaloryfer wydawał taki stukający dźwięk, jakby próbował odkrztusić. Ale było cicho. Nie była to ta cisza, która sprawiała, że czułem się niewidzialny. Ta dobra, taka, w której po raz pierwszy możesz usłyszeć własne myśli. Znalazłem pracę jako kelner w barze mlecznym dwie przecznice dalej. Głównie poranne zmiany, a wieczorami pracowałem jako kucharz, gdy ktoś wypadł z grafiku. Było szybko, tłusto, chaotycznie, ale mi to nie przeszkadzało. Lubiłem być częścią czegoś, gdzie wysiłek się liczył. Nikt tam nie znał mojej rodziny, nikt niczego ode mnie nie oczekiwał, oprócz tego, że będę się pojawiał, ciężko pracował i sprzątał po sobie. To był pierwszy raz w moim życiu, kiedy samo bycie sobą wydawało się wystarczające. Tego samego roku zapisałem się do studium policealnego. Sam za nie zapłaciłem. Część pokryło dofinansowanie, a reszta pochodziła z napiwków, weekendowych zmian i jedzenia zup w puszkach częściej niż chciałbym przyznać. Było to wyczerpujące, ale czułem coś, czego nie czułem od lat. Cel. Trzymałem się głównie na uboczu, ale zacząłem nawiązywać przyjaźnie. Ludzi, których nie obchodziło moje nazwisko, ani ile trofeów sportowych miała moja siostra. Była Ewa, która prowadziła uczelniany podcast, i Paweł, który potrafił naprawić wszystko za pomocą taśmy klejącej i Red Bulla. Zżyliśmy się podczas nocnych projektów, zawalonych terminów i zbyt wielu przekąsek z automatu. Nigdy nie wspominałem o rodzicach, nigdy nie mówiłem, skąd pochodzę. Większość ludzi po prostu zakładała, że jestem jednym z tych dzieciaków, które wyszły z systemu opieki zastępczej albo zostały wyrzucone z domu. Pozwalałem im tak myśleć. Wydawało się to prostsze niż tłumaczenie prawdy, że miałem rodziców, a oni po prostu zapomnieli, że istnieję. Od czasu do czasu widziałem coś, co na chwilę mnie cofało. Jak matka przytulająca syna na przystanku autobusowym albo ojciec pomagający córce nieść zakupy. I przez moment czułem ten stary ból, jakby okradziono mnie z czegoś, co wszyscy inni dostali za darmo. Ale potem przypominałem sobie, jak długo minęło, odkąd wyszedłem i jak nikt nigdy nie zaczął mnie szukać. Ani jednego SMS-a, ani jednego e-maila, nawet zwykłego hej, gdzie jesteś od Ani czy Maćka. Żyli dalej, jakbym nigdy nie był częścią ich życia. I to tylko potwierdziło to, co już wiedziałem. To nie ja ich opuściłem, to oni pozwolili mi odejść. Więc szedłem dalej. Zanim skończyłem 20 lat, ukończyłem studium i przeniosłem się na czteroletnie studia na uniwersytecie. Dostałem pracę w dziale technicznym Biblioteki Uniwersyteckiej i zacząłem budować portfolio jako freelancer. Nagle dzieciak, który spakował torbę i zniknął, stał się facetem, do którego wszyscy przychodzili, gdy potrzebowali pomocy w stanięciu na nogi. Mimo to nikt z mojej rodziny nigdy się nie odezwał. Nie wiedzieli, że zacząłem od nowa. Nie wiedzieli, że buduję coś prawdziwego. I na pewno nie wiedzieli, że cichy dzieciak, którego ignorowali, powoli uczył się, jak stać prosto, nie potrzebując niczyjej zgody. 2 lata. Tyle minęło, odkąd wyszedłem. Żadnych świąt, żadnych urodzin, ani jednej wiadomości. Aż pewnej nocy, ni stąd, ni zowąd, mój telefon zaświecił się imieniem, którego nie widziałem od wieków. Tata. Nie odebrałem. Po prostu wpatrywałem się w ekran, obserwując, jak wibruje w mojej dłoni, jakby miał prawo domagać się miejsca w moim życiu. Kiedy przestał, pomyślałem, że to wszystko. Może przypadkowe połączenie, może pomyłka. Ale potem przyszła wiadomość głosowa. Cześć, to ja. Tata. Zastanawialiśmy się, co u ciebie słychać. Dawno cię nie było. Mama pytała. W każdym razie oddzwoń. No, wiadomość była krótka, sztywna, jakby ktoś próbował przypomnieć sobie kwestię ze scenariusza, na który ledwo rzucił okiem. Nie oddzwoniłem, bo coś mi w tym nie pasowało. Nie brzmiało to jak troska, ani emocje, tylko niejasna próba udawania, że im zależy, bez przyznania się do tego, co zrobili. Żadnych przeprosin, żadnej wzmianki o zapomnianych urodzinach, żadnego przepraszamy, że się nie odzywaliśmy. Po prostu ten swobodny ton, jakbym to ja zniknął bez ostrzeżenia. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem złość. Nie wybuchową, krzyczącą w poduszkę złość, ale coś głębszego. Powolne wrzenie. Oni nawet nie zdali sobie sprawy, że odszedłem aż do teraz. Chciałem wierzyć, że im zależy. Naprawdę. Że może w końcu zauważyli, że mnie nie ma. Ale w głębi duszy czułem, że chodzi o coś zupełnie innego. Poczucie winy, może. Albo, co bardziej, nie odpisałem. Zamiast tego przewinąłem jej profil. Same uśmiechy i pasujące do siebie stroje, świąteczne zdjęcia z Maćkiem i moimi rodzicami, wszyscy wyglądający jak z obrazka, jakbym nigdy nie istniał. A teraz zachowywali się, jakbym był im winien wyjaśnienia za moją nieobecność. To właśnie mnie tak uderzyło. Ja nie zniknąłem, nie zablokowałem ich. Oni po prostu nie zauważyli, dopóki ignorowanie mnie nie stało się dla nich niewygodne. Część mnie chciała krzyczeć, wysłać długą wiadomość, Opisującą każdy moment, w którym o mnie zapomnieli, każdy raz, gdy siedziałem w ciszy podczas rodzinnego obiadu, podczas gdy oni śmiali się ze swoich wewnętrznych żartów. Ale nie zrobiłem tego, ponieważ zbudowałem życie, w którym nie musiałem już się tłumaczyć. Gdyby chcieli mnie znaleźć, mieli każdą okazję. Gdyby chcieli zrozumieć, dlaczego odszedłem, wystarczyłoby, żeby spojrzeli w lustro. Więc kiedy 2 dni później zobaczyłem kolejnego SMS-a od taty, tym razem z załączonym zdjęciem, jakimś rozmytym obrazem domu, prawdopodobnie mającym wzbudzić nostalgię, skasowałem go bez otwierania. Cokolwiek próbowali naprawić, było już za późno. Nie byłem zagubiony. Po prostu przestałem czekać, aż ktoś mnie znajdzie. Zajęło mi tydzień, zanim odpowiedziałem. Nie dlatego, że potrzebowałem czasu do namysłu. Już wiedziałem, na czym stoję, ale część mnie chciała zobaczyć, jak daleko się posuną, ile telefonów, ile SMS-ów, ile niejasnych wiadomości typu chcieliśmy tylko porozmawiać, będzie potrzeba, zanim powiedzą to, co miało znaczenie. Nigdy tego nie zrobili. Mimo to zgodziłem się spotkać z tatą. Pewnego popołudnia wysłałem krótką wiadomość. Mogę się spotkać w ten piątek, na godzinę, neutralne miejsce. Wybraliśmy kawiarnię w centrum miasta. Publicznie, cicho, bez szans na podniesione głosy czy nagłe wybuchy emocji. Ubrałem bluzę z kapturem i miałem słuchawki w uszach, aż do momentu, gdy zobaczyłem, jak wchodzi. Wyglądał starzej niż pamiętałem. Zmęczony, jak ktoś, kto postarzał się o więcej niż 2 lata w ciągu tych 2 lat. Zostałem na miejscu. Pozwoliłem mu podejść. Zawahał się przez pół sekundy, kiedy mnie zobaczył. Jakby nie był pewien, czy powinien się uśmiechnąć, czy przeprosić. Wybrał uśmiech. Cześć, Damian, powiedział, siadając naprzeciwko mnie. Dobrze wyglądasz. Skinąłem głową. Nic nie powiedziałem, po prostu czekałem. Zamówił kawę, ja nie. W końcu zaczął, odchrząkując. Minęło trochę czasu. Utrzymałem neutralny wyraz twarzy. On chciał spotkania. Ja byłem tam po odpowiedzi. Byliśmy zaskoczeni, kiedy odszedłeś. Nic nie powiedziałeś. To była pierwsza rzecz, która sprawiła, że mrugnąłem. Zaskoczeni? Odszedłem bez słowa, a nikt nie zauważył przez 2 lata. Musiał zobaczyć jakąś zmianę na mojej twarzy, bo przerwał. Potem dodał, myśleliśmy, że po prostu zatrzymałeś się u kolegi. A potem minęły miesiące i po prostu trudniej było się odezwać. To była ich wymówka, że nie byli pewni, gdzie jestem, więc woleli nie próbować? Mówił dalej o tym, jak dom nie był już taki sam, jak Ania jest zajęta, jak Maciek za mną tęsknił. Nawet jeśli nie wiedział, jak to powiedzieć, wymieniał te płytkie fragmenty wspomnień, jakby coś udowadniały. Ale uderzyło mnie to, czego nigdy nie powiedział. Żadnych przeprosin, żadnego przyznania się do lat, które spędziłem, będąc ignorowanym, żadnego uznania. Jak bolesne było uświadomienie sobie, że mogłem zniknąć z ich życia, a oni po prostu jedli obiad, jakby nic się nie zmieniło. Więc zapytałem, dlaczego teraz? To go zaskoczyło. Co masz na myśli? Dlaczego odzywasz się po tak długim czasie? Co się zmieniło? Zawahał się, a potem w końcu to powiedział. Twoja babcia zmarła. W rodzinie jest napięcie. Próbujemy to wszystko poskładać. I o to było. Nie chodziło o mnie. Nie o to, że zdali sobie sprawę, że mnie skrzywdzili, tylko o skutki innego problemu rodzinnego. A teraz potrzebowali dzieciaka, o którym zapomnieli, żeby skleić wszystko z powrotem. Wstałem. Przykro mi z powodu babci, powiedziałem. Ale to nie ja jestem tym, do którego dzwonisz, kiedy wszystko się rozpada. Już nie. Wyglądał, jakby chciał zaprotestować, może powiedzieć coś szlachetnego lub dramatycznego, ale ja już zakładałem kurtkę. Nie sprawdziłeś, co u mnie, kiedy odszedłem, kontynuowałem. Nawet nie zapytałeś, czy wszystko w porządku. Więc nie, nie jestem tu dla zamknięcia rozdziału. Jestem tu, żeby wyjaśnić, że ruszyłem dalej. Wyszedłem, nie czekając na odpowiedź. Nie dlatego, że byłem zły, nie dlatego, że chciałem go zranić. Po prostu nie potrzebowałem już jego walidacji. Następnego dnia zadzwonił ponownie. Pozwoliłem, by dzwoniło. Potem napisał wiadomość. Powinniśmy byli postąpić inaczej. Twoja mama też chce cię zobaczyć. To nie było zaskoczenie.
Wiedziałem, że to nadchodzi. W momencie, gdy wyszedłem z tej kawiarni, widziałem już, jak tworzy się schemat. Nie odzywali się, bo zrozumieli. Odzywali się, bo tracili kontrolę. Wcześniej byłem po prostu wygodny, łatwy do zignorowania, łatwiejszy do założenia, że zawsze będę w pobliżu, kiedy im to będzie pasowało. Teraz, kiedy postawiłem granice, gorączkowo próbowali wymyślić, jak przywrócić mnie do roli, którą kiedyś odgrywałem. Nie odpowiedziałem. Nie od razu. Siedziałem z tym przez dzień. Myślałem o wszystkim, co mógłbym powiedzieć o urodzinach, które przegapili, o rozmowach, które nigdy się nie odbyły, o tym, jak cisza w tym domu kiedyś czuła się jak kara, na którą nie zasłużyłem. Ale potem zdałem sobie sprawę z czegoś ważnego. Oni wciąż nie przeprosili. Ani razu, ani bezpośrednio, ani szczerze, tylko mgliste sugestie, że sprawy były trudne lub skomplikowane. A teraz próbowali to załatać tym samym. Zaproszenie do powrotu, jakby ostatnie kilka lat się nie wydarzyło, więc napisałem jedną wiadomość, tylko jedną. Mam nadzieję, że u was i u mamy wszystko dobrze. Stworzyłem życie, z którego jestem dumny. Nie jestem zainteresowany ponownym otwieraniem starych ran. Proszę, uszanujcie to. Wcisnąłem wyślij i wyłączyłem telefon na weekend. W tej ciszy była siła, nie taka, jaką czułem w domu, nie ta izolująca, ciężka. Ta była inna. Ta cisza przyniosła spokój, ciche mieszkanie, moja własna przestrzeń, playlista w tle, obiad, który sam sobie ugotowałem, bez krzyków, bez poczucia winy, po prostu spokój. Spędziłem ten weekend pracując nad projektem freelancerskim. Jeden z moich byłych profesorów skontaktował mnie z organizacją non-profit, która potrzebowała pomocy w budowie panelu darczyńców. To była znacząca praca, taka, która przypominała mi, że buduję coś, co ma znaczenie i przypomniała mi też, że jestem wystarczający. Nie z powodu tego, co osiągnąłem, ale dlatego, że w końcu przestałem błagać o uwagę ludzi, którzy nigdy nie chcieli patrzeć. W następnym tygodniu dostałem jeszcze jedną wiadomość od Ani. Tata jest zraniony, nie musiałeś być taki zimny. To było prawie śmieszne. Zimny? Spędziłem 2 dekady, dając tej rodzinie każdą szansę, by mnie zauważyła. Robiłem wszystko, by być tym, który niczego nie potrzebuje, który pomaga, który nigdy nie narzeka. Nazywali to miłością, ale to była tylko wygoda. Kiedy przestałem ułatwiać im życie, nagle stałem się zimny. Jej też nie odpisałem. Nie dlatego, że chciałem palić mosty, ale dlatego, że w końcu zrozumiałem, że to nie ja zapaliłem zapałkę. Wszystko, co zrobiłem, to odszedłem od ognia. I ta decyzja nie uczyniła mnie bezdusznym, uczyniła mnie całym. Minęły tygodnie, telefony ustały. Żadnych więcej SMS-ów od taty, żadnych wiadomości głosowych, żadnych tajemniczych wiadomości od Ani o tym, jak Zina próbuje się uleczyć. Przestali próbować mnie wciągnąć z powrotem. A może po prostu zmienili punkt ciężkości. Tak czy inaczej, cisza powróciła. Ale tym razem nie czuła się jak zaniedbanie. Czuła się jak ulga. Po raz pierwszy w życiu nie oglądałem się przez ramię, czekając, aż ktoś sobie przypomni, że istnieje. Nie byłem uwięziony w tej starej pętli, próbując zasłużyć na miejsce w domu, który cenił mnie tylko wtedy, gdy było to wygodne. Po prostu żyłem. Miałem stabilną pracę, miejsce, na które mogłem sobie pozwolić, grono przyjaciół, którzy dzwonili bez powodu. Moje życie było małe, ale stabilne. Ta stabilność była czymś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Nie w domu. Wtedy wszystko miało swoje warunki. Jeśli ugotowali obiad, wiązało się to z poczuciem winy. Jeśli zaproponowali podwózkę, oczekiwali przysługi w zamian. Każdy miły gest wydawał się pułapką. Teraz miałem swobodę dawania i otrzymywania bez wiszącego w powietrzu długu. Nie mówiłem dużo o mojej rodzinie. Kiedy ludzie pytali, mówiłem prosto, nie rozmawiamy. Większość ludzi nie drążyła, a ja nie oferowałem Więcej. Nie dlatego, że się wstydziłem, ale dlatego, że w końcu skończyłem się tłumaczyć. Oni wciąż nie rozumieli, co zrobili. Wątpię, czy kiedykolwiek zrozumieją. A ja przestałem czekać na to zrozumienie. Przestałem mieć nadzieję na moment, kiedy pojawią się u moich drzwi i powiedzą: w końcu cię widzimy, byliśmy w błędzie. Ten moment nie nadejdzie, a ja go już nie potrzebuję. Uzdrowienie nie przyszło z konfrontacji ani z idealnej rozmowy. Przyszło z codziennego wyboru inwestowania w przyszłość, która nie opierała się na ich aprobacie. Przyszło ze świadomości, że to, że ktoś dzieli twoje nazwisko, nie oznacza, że widzi twoją wartość. Znalazłem ją gdzie indziej. W przyjaźniach, które czuły się jak rodzina, w mentorach, którzy wierzyli we mnie bez powodu, w nocnych rozmowach i wspólnych posiłkach i w byciu dla ludzi, którzy nie widzieli mnie jako planu zapasowego. Czasami wciąż zastanawiam się, jakby to było dorastać z taką miłością, ale potem przypominam sobie, że nie jestem zdefiniowany przez to, czego nie dostałem. Jestem ukształtowany przez to, co mimo wszystko zbudowałem. I zbudowałem to życie. Nie dlatego, że mnie popychali do przodu, ale dlatego, że mnie nie powstrzymywali. To w końcu dało mi wszystko. Czasami ludzie pytają, czy kiedykolwiek myślę o powrocie. Nie fizycznie, bardziej emocjonalnie. O odbudowie więzi, daniu im kolejnej szansy, próbowaniu jeszcze raz znaleźć w nich coś, czego nigdy nie było, kiedy tego potrzebowałem. I rozumiem, dlaczego pytają. Świat uczy nas, że rodzina jest wszystkim, że krew oznacza przebaczenie, że bez względu na wszystko masz znaleźć drogę powrotną. Ale co, jeśli powrót oznacza powrót do miejsca, które nigdy nie było domem? Co, jeśli powrót oznacza ponowne skurczenie się, przełykanie ciszy, siedzenie przy stole pełnym ludzi, którzy zadają powierzchowne pytania i udają, że lata pomiędzy nigdy się nie wydarzyły? Myślałem o tym dużo i prawda jest taka, że ich nie nienawidzę. Nawet nie jestem blisko. Nienawiść wymaga energii, zalega w piersi, pożera spokój, domaga się uwagi, a ja już dałem im jej wystarczająco. To, co czuję teraz, to coś innego. Dystans, nie chłód, nie uraza, tylko jasne zrozumienie, że to, kim jestem dzisiaj, wersja mnie, która przepracowała noce pełne wątpliwości, która stworzyła życie z niczego, która znalazła swoją siłę, nie należy do ich wersji historii. Kiedyś myślałem, że muszę im wybaczyć, żeby iść dalej, ale prawda jest taka, że nie zawsze potrzebujesz zamknięcia, żeby się uzdrowić. Czasami uzdrowienie to wybór, by przestać się tłumaczyć. To wybór, by nie gonić za przeprosinami, które nigdy nie nadejdą. Nie dlatego, że jesteś zgorzkniały, ale dlatego, że w końcu rozumiesz, że twój rozwój nie zależy od czyjegoś żalu. Nie wybrałem bycia niewidzialnym wtedy, ale teraz wybieram bycie widzianym na moich warunkach, w przestrzeniach, które czują się bezpieczne, w otoczeniu ludzi, którzy nie potrzebują mojego bólu jako kontekstu, by się o mnie troszczyć. Stworzyłem życie, które kocham. Nie jest idealne, nie ma wielkiego finału ani poruszającej emocjonalnie sceny zjednoczenia, ale jest prawdziwe, jest ciche i spokojne i zbudowane z ludźmi, którzy chcą tu być, którzy pojawiają się bez proszenia. Od czasu do czasu dostaję wiadomość od kogoś z rodzinnych stron. Kuzyna, starego sąsiada, niejasne. Mam nadzieję, że wszystko u ciebie dobrze. Nie ignoruję ich. Odpisuję, kiedy mam na to ochotę. Jestem miły, ale nie czuję się wciągany z powrotem w tę orbitę, ponieważ już ich nie orbituję. Jestem ugruntowany, skoncentrowany, wolny. Może nigdy mnie nie zobaczą. Może zawsze będą wierzyć, że to ja odszedłem bez powodu. I to jest w porządku, bo ja znam prawdę. Nie odszedłem, żeby kogoś skrzywdzić. Odszedłem, bo zasługuję na coś lepszego niż bycie zapomnianym. I znalazłem to. Nie w nowej rodzinie, nie w jakiejś idealnej odpowiedzi, ale w decyzji, by przestać czekać. W decyzji, by żyć, naprawdę żyć, bez oglądania się za siebie.